Hello. A czy zdarzyło ci się kiedyś, w głębokiej ciszy nocy, gdy sen nie chce przyjść, a wspomnienia całego życia przewijają się przez głowę jak stary film, poczuć nagle zimny dreszcz lęku? To lęk, który rzadko ubieramy w słowa, nawet przed samymi sobą. Pytanie, które kołacze się gdzieś na dnie duszy. A co, jeśli się nie udało? Co, jeśli po drugiej stronie czeka mnie pustka albo coś jeszcze gorszego? Przez całe życie staraliśmy się być dobrymi ludźmi. Chodziliśmy do kościoła, wychowaliśmy dzieci w wierze, pracowaliśmy uczciwie. Ale im bliżej jest ten ostateczny próg, tym głośniej odzywają się w nas echa dawnych upadków, grzechów, zaniedbań. Pamiętamy każde ostre słowo, które zraniło bliską osobę. Każdy moment, w którym wybraliśmy własną wygodę zamiast miłości. Każdą chwilę, w której Bóg był na ostatnim miejscu. I wtedy diabeł, który jest mistrzem oskarżania, szepcze nam do ucha. Czy naprawdę myślisz, że to wszystko wystarczy? Czy sądzisz, że Bóg tak po prostu zapomni? Ten strach przed sądem, przed piekłem może być najcięższym krzyżem starości. Paraliżuje serce i odbiera pokój, który powinien być owocem długiego życia w wierze. Sprawia, że zamiast z tęsknotą wyglądać spotkania z kochającym Ojcem, zaczynamy się go panicznie bać. Myślimy o Bogu jak o surowym sędzi, który zlicza nasze winy na wielkiej, niekończącej się liście. I w tej samotnej, nocnej walce czujemy się bezbronni, zapominając o najważniejszej prawdzie, jaką Bóg objawił światu. Ten duchowy niepokój jest jak trucizna, która powoli wsiąka w duszę. Sprawia, że zaczynamy patrzeć na naszą wiarę w sposób wypaczony. Zamiast widzieć w niej źródło nadziei i miłości, widzimy zbiór nakazów i zakazów, których nigdy nie udało nam się w pełni dochować. Zaczynamy analizować swoje życie, szukając znaków, dowodów na to, że zasłużyliśmy na niebo, albo, co gorsza, znaków, które mogłyby świadczyć o naszym potępieniu. Ta droga prowadzi donikąd, a raczej prowadzi prosto w objęcia rozpaczy. Bo jeśli polegamy na własnych siłach i własnych zasługach, to zawsze, absolutnie zawsze okażemy się bankrutami. Nikt z nas, nawet najświętszy człowiek, nie jest w stanie zapracować sobie na niebo. Piekło nie jest miejscem, do którego Bóg wtrąca ludzi za karę jak do więzienia. Piekło to stan, który dusza wybiera sama. To ostateczna, tragiczna samotność, która jest wynikiem całkowitego i świadomego odrzucenia miłości Boga.
To jest stan serca, które tak bardzo zamknęło się w swojej pysze, nienawiści lub rozpaczy, że nawet w obliczu nieskończonej miłości mówi: nie chcę. To jest tajemnica, która przekracza nasze rozumienie, ale jedno musimy wiedzieć na pewno. Bóg nikogo nie przeznacza na potępienie. Jego jedynym pragnieniem jest zbawić każdą duszę, którą stworzył.
Wyobraźmy sobie starszą kobietę, nazwijmy ją panią Heleną. Przez całe życie była osobą bardzo religijną, ale też bardzo surową, zarówno dla siebie, jak i dla innych. W jej sercu od 30 lat tkwiła głęboko zadra, uraza do własnej siostry, z którą pokłóciła się o kawałek ziemi po rodzicach. Nigdy jej nie wybaczyła. Teraz, w starości, została sama. Siostra dawno nie żyje, a pani Helena wciąż pielęgnuje w sercu ten żal. Chodzi do kościoła, modli się, ale jej serce jest jak kamień. W nocy często budzi ją lęk. Myśli o śmierci i o tym, co będzie potem. Przecież starałam się żyć dobrze, ale ta jedna sprawa. Czy Bóg mi to wybaczy? A może to jest właśnie ten znak, że jestem potępiona? Jej życie zamieniło się w ciche piekło już tu, na ziemi. Zamknięta w czterech ścianach swojego domu, stała się więźniem własnej urazy. Nie potrafiła przyjąć miłości ani od Boga, ani od ludzi, bo jej serce było zatrute brakiem przebaczenia. Jest przekonana, że jej grzech jest tak wielki, że Bóg już ją skreślił. Nie wie, że Bóg nie stoi nad nią z wyrokiem, ale z lekarstwem. Czeka z nieskończoną cierpliwością na najmniejszy znak, na jedno ciche westchnienie. Jezu, pomóż mi, bo sama nie daję rady, aby wlać w jej serce ocean swojego miłosierdzia i uzdrowić tę starą, ropiejącą ranę. I właśnie dla takich serc jak serce pani Heleny, dla wszystkich dusz udręczonych lękiem, poczuciem winy i rozpaczą, Bóg posłał na świat niezwykłą posłankę. Była nią prosta, niewykształcona zakonnica, siostra Faustyna Kowalska. Pan Jezus nie wybrał na swoją sekretarkę kogoś, kto straszyłby ludzi piekłem. Wybrał tę, której serce było najbardziej przepełnione zaufaniem, aby mogła stać się apostołką Jego miłosierdzia. Misją Faustyny nie było ogłaszanie światu, jak łatwo jest pójść do piekła. Jej misją było przypomnienie światu prawdy o wiele potężniejszej, że Boże miłosierdzie jest nieskończenie większe od każdego grzechu. Jezus pokazywał Faustynie niebo, czyściec, a nawet piekło, ale nie po to, by ją przerazić.
Robił to po to, by zrozumiała, jak wielką cenę On sam zapłacił za zbawienie każdej duszy i jak straszną tragedią jest, gdy dusza dobrowolnie odrzuca tak wielką miłość. Słowa, które Jezus kierował do Faustyny, nie są ostrzeżeniem, które ma nas pchnąć w rozpacz. Są raczej jak mapa, którą kochający ojciec daje swoim dzieciom. Mapa, która pokazuje niebezpieczne ścieżki, błędne drogi i przepaście, nie po to, byśmy się bali, ale po to, byśmy ich unikali i bezpiecznie dotarli do domu.
Jezus, mówiąc o tym, co prowadzi duszę do zguby, zawsze w tym samym zdaniu wskazywał na ratunek, na swoje otwarte, miłosierne serce. Pewnego razu, gdy Faustyna modliła się za grzeszników, jej dusza została napełniona wielkim smutkiem. Widziała w duchowej wizji, jak wiele dusz idzie szeroką, wygodną drogą, która prowadzi donikąd. Jej serce pękało z bólu. Jezu, zawołała, jak to możliwe, że tak wiele dusz, które odkupiłeś swoją krwią, ginie, ratuj je. Wtedy stanął przy niej Jezus. Jego twarz nie była twarzą surowego sędziego, ale Zbawiciela, którego serce krwawiło z miłości i bólu. Był smutny, ale jego smutek był pełen nieskończonej czułości. Spojrzał na Faustynę i zaczął mówić głosem, który był jednocześnie delikatny i potężny. Córko moja, powiedział, nie dziw się temu. Te dusze nie giną dlatego, że ja ich nie kocham, albo że moja męka była niewystarczająca. One giną, bo same dobrowolnie wybierają życie beze mnie. Ja nikogo na siłę do nieba nie zaciągnę, bo miłość nie może być przymusem. I wtedy Jezus zaczął wyjaśniać Faustynie, jakie postawy serca, jakie duchowe choroby prowadzą duszę do tego strasznego stanu, w którym odrzuca ona swojego Stwórcę. Nie mówił o konkretnych grzechach, ale o wewnętrznych truciznach, które powoli zabijają w duszy zdolność do kochania. Pierwszą rzeczą, która zamyka duszę do mojego królestwa, mówił Jezus, jest pycha, która przybiera dwie formy. Pierwsza to pycha tego, który uważa się za sprawiedliwe. Taka dusza mówi: nie potrzebuję Twojego miłosierdzia, Jezu, jestem dobrym człowiekiem, nie krzywdzę innych, modlę się od czasu do czasu, zasłużyłem sobie na niebo. Taka dusza, córko moja, jest jak chory, który umiera, ale twierdzi, że jest zdrow i nie potrzebuje lekarza. Jej serce jest zamknięte na moją łaskę, bo nie czuje, że jej potrzebuje. Jest ślepa na własną nędzę i dlatego nie mogę jej uleczyć. Faustyna słuchała tych słów z bólem. Druga forma pychy, kontynuował Jezus, jest jeszcze bardziej podstępna.
To pycha ukryta w rozpaczy. Taka dusza mówi: moje grzechy są zbyt wielkie, jestem tak podły i niegodny, że nawet Ty, Boże, nie możesz mi przebaczyć, nie ma już dla mnie ratunku. To jest, córko moja, straszliwe bluźnierstwo przeciwko mojemu miłosierdziu. To tak, jakby dusza mówiła, że jej nędza jest większa niż ocean mojej miłości. Taka dusza nie ufa w moc mojej krwi. Obraża mnie brakiem zaufania bardziej niż najcięższymi grzechami. Bo dla duszy, która ufa mojemu miłosierdziu, nie ma takiego grzechu, którego bym nie odpuścił.
Jezus kontynuowała swoją bolesną, ale pełną miłości naukę. Kolejną bramą, która prowadzi do ciemności, jest zatwardziałość serca w nieprzebaczeniu. Kiedy dusza pielęgnuje w sobie urazę, kiedy odmawia przebaczenia swojemu bratu, buduje wokół siebie mur. Mur, przez który nawet moja łaska nie może się przebić, bo dusza sama zamyka drzwi. Taka dusza prosi mnie w modlitwie: odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Ale jej serce krzyczy: tylko nie jemu, jemu nigdy nie wybaczę. Jakże mogę wlać przebaczenie w serce, które samo jest pełne braku przebaczenia? To tak, jakbyś chciała nalać czystej wody do naczynia pełnego błota. Najpierw trzeba je opróżnić. Jezus posłużył się prostym obrazem, by Faustyna zrozumiała. Dusza, która nie przebacza, jest jak człowiek, który sam zakuł się w kajdany, a klucz wyrzucił. Cierpi, jest nieszczęśliwa, ale w swojej pysze nie chce pozwolić, bym ja te kajdany rozerwał. A przecież wystarczyłoby jedno słowo, jeden akt woli. Jezu, ja nie potrafię, ale Ty przebacz w moim sercu, a ja natychmiast przychodzę z pomocą. Ale dusza musi chcieć. Jest jeszcze jedna bardzo podstępna choroba duszy, mówił dalej Jezus, a w jego głosie słychać było wielki smutek. To choroba oziębłości i duchowej nudy. To stan duszy, która kiedyś mnie kochała, ale z czasem pozwoliła, by miłość tego świata, wygoda, codzienne troski całkowicie zagłuszyły mój głos. Taka dusza nie jest otwarcie zła, nie popełnia wielkich grzechów, ale jest letnia, jest jej wszystko jedno. Modlitwa stała się dla niej pustym zwyczajem, msza święta nudnym obowiązkiem. Moja obecność w Najświętszym Sakramencie już jej nie porusza. Żyje tak, jakbym nie istniał. I to, córko moja, rani moje serce niewypowiedzianie. Wolę grzesznika, który upada, ale walczy i wraca, niż duszę letnią, której już na niczym nie zależy. Bo z takiej oziębłości bardzo trudno jest duszę wyrwać. Ale i tu, moja córko, moje miłosierdzie nie ustaje.
Stoję i pukam, czekając, aż może jakieś cierpienie, jakaś próba wstrząśnie tą duszą i obudzi ją z letargu. I nawet na łożu śmierci, nawet w ostatniej sekundzie życia, czekam na jeden akt żalu, na jedno westchnienie, aby móc ją uratować. Pragnę zbawienia każdej duszy, ale nie mogę jej zbawić bez niej samej.
Aby utrwalić w sercu Faustyny tę prawdę o Bożej miłości, która walczy o każdą duszę do samego końca, Jezus ukazał jej wizję sądu. Ale nie był to sąd, jakiego się spodziewamy. Nie było tam żadnej listy grzechów, żadnego oskarżyciela. Faustyna zobaczyła duszę, która właśnie opuściła ciało. Dusza ta stanęła w niewypowiedzianej jasności. Tą jasnością był sam Bóg, miłość, miłosierdzie, prawda. I w tej światłości dusza zobaczyła całe swoje życie, tak jak widzi je Bóg. Ujrzała każdy, nawet najmniejszy akt miłości, który rozbłyskiwał jak diament. I zobaczyła każdy grzech, każdą chwilę egoizmu, która była jak czarna, bolesna plama. Ale co najważniejsze, zobaczyła, jak w każdej tej chwili grzechu obok niej stał Jezus, który cierpiał, który wyciągał ręce, który dawał tysiące łask, aby ją zawrócić z błędnej drogi. Dusza zobaczyła ocean miłosierdzia, który był dla niej przygotowany i który ona tak często odrzucała. Po tym ukazaniu całej prawdy Bóg nie mówił nic. Po prostu patrzył na duszę z nieskończoną miłością i czekał na jej decyzję. I Faustyna zrozumiała, że sąd ostateczny to nie jest Boży wyrok, ale ostateczna decyzja duszy, która, widząc całą prawdę o sobie i o Bogu, wybiera. Albo rzuca się z ufnością w ramiona miłosierdzia, albo w swojej niepojętej pysze odwraca się i wybiera wieczną samotność. Co ta głęboka i poruszająca nauka oznacza dla nas, tu i teraz, w naszej codzienności? Oznacza, że powinniśmy natychmiast przestać zadręczać się szukaniem w sobie znaków potępienia. Jedynym znakiem, na który powinniśmy patrzeć, jest obraz Jezusa Miłosiernego z podpisem Jezu, ufam Tobie. Zamiast analizować swoją przeszłość i pogrążać się w lęku, mamy patrzeć na Jego otwarte serce, z którego wypływają zdroje łask. Jeśli rozpoznajesz w sobie którąś z tych duchowych chorób, o których mówił Jezus, nie wpadaj w panikę. To nie jest wyrok, to jest diagnoza. Diagnoza, którą stawia ci najlepszy lekarz, który od razu podaje ci lekarstwo. Czujesz, że twoje serce jest twarde jak kamień i nie potrafisz komuś wybaczyć? Nie mów, jestem potępiony. Powiedz, Jezu, zmiękcz moje serce, bo ja nie potrafię. Czujesz, że twoje grzechy są zbyt wielkie i wpadasz w rozpacz?
Nie mów, nie ma dla mnie ratunku. Spójrz na krzyż i powiedz, Jezu, Twoja krew jest potężniejsza niż moje grzechy. Ufam Tobie.
A może czujesz, że twoja wiara stała się letnia i obojętna? Nie rezygnuj. Idź przed tabernakulum i powiedz: Jezu, nic nie czuję, ale jestem. Rozpal na nowo moje serce. Bóg nie oczekuje od nas doskonałości, On oczekuje od nas zaufania. I właśnie teraz, w tej chwili ciszy, Jezus staje przed tobą, tak jak stał przed siostrą Faustyną. On nie przychodzi, by cię straszyć, On przychodzi, by cię leczyć. On widzi każdą twoją ranę, każdą twoją urazę, każdy twój lęk. I mówi do głębi twojej duszy: Dziecko moje, przestań się bać. Ja nie jestem twoim wrogiem ani sędzią, który czyha na twoje potknięcie. Ja jestem twoim Zbawicielem. Ja umarłem za ciebie. Czy naprawdę myślisz, że chciałbym cię potępić? Proszę cię tylko o jedno: zaufaj mi. Nie ufaj swojemu lękowi, nie ufaj swojej słabości, nie ufaj swojej rozpaczy. Zaufaj mojemu miłosierdziu. Czy pozwolisz mi dzisiaj, w tej chwili, zabrać cały ciężar twojej przeszłości? Czy pozwolisz mi uleczyć twoje serce? Otwórz się na moją miłość. Nie musisz niczego udowadniać, na nic zasługiwać. Po prostu przyjdź do mnie, taki jaki jesteś, z całym swoim bagażem, a ja cię oczyszczę, wzmocnię i napełnię pokojem, jakiego świat dać ci nie może. To jest zaproszenie, które Jezus kieruje do ciebie w tej chwili. To jest moment decyzji, decyzji, by odwrócić wzrok od swojej nędzy i utkwić go w Jego miłosierdziu. Niech ta prawda stanie się twoją siłą i pocieszeniem. Nie ma żadnych tajemniczych znaków, które Bóg wysyła, by zapowiedzieć czyjeś potępienie. To są pokusy złego ducha, który chce nas pogrążyć w strachu. Jedynym znakiem, jaki Bóg nieustannie nam daje, jest znak Jego nieskończonej miłości i miłosierdzia. To jest otwarte serce Jego Syna na krzyżu. To są promienie łaski na obrazie Jezu, ufam Tobie. To jest Jego cicha obecność w Najświętszym Sakramencie. To jest sakrament spowiedzi, w którym On sam czeka, by obmyć nas ze wszelkiej winy. Od dzisiaj, kiedy tylko przyjdzie do ciebie lęk o zbawienie, nie wchodź z nim w dyskusję. Po prostu weź do ręki różaniec albo obrazek z Jezusem Miłosiernym i powiedz z całą mocą, na jaką cię stać: Jezu, ufam Tobie. To jest najpotężniejsza modlitwa, która odpędza wszelkie ciemności. To jest akt, który otwiera niebo. Nie jesteś sam w tej walce. Całe niebo modli się za ciebie. A Jezus, dobry pasterz, nigdy nie przestanie cię szukać, prowadzić i chronić, aż do ostatniego tchnienia. Twoim zadaniem nie jest lękać się piekła, ale każdego dnia na nowo wybierać miłość i ufać miłosierdziu, które jest bez granic. I możesz być pewien, że idąc tą drogą, drogą zaufania, dojdziesz bezpiecznie do domu Ojca, gdzie czeka na ciebie przygotowane miejsce i ramiona, które pragną cię uściskać na wieki.